Dzisiaj ostatnie wyjście w terenie, 31 grudnia, godzina 14:55. Wybrałem się na takie tereny łosie potropić, bo zauważyłem ślady. Dzisiaj jak samochodem jechałem, z drogi wypatrzyłem tropy łosi. No niestety tutaj też wypatrzyłem tropy, ale łosi nie spotkałem. Ale wypatrzyłem zrzucika. Od jelenia oczywiście, z wiosny. Leży tak sobie tyczka. Piękne zakończenie roku. <laughs> Tego się nie spodziewałem. A tu leży zrzucik i to nie taki najgorszy chyba. Szkoda, że drugi nie leży. No ale to by było zbyt piękne, żeby drugi jeszcze leżał. Ale i tak, ładny zrzut, kurde. Dwunastaczy chyba ze złamanym nadoczniakiem. Kurde, będę musiał tu pokrążyć, może gdzieś drugi do pary leży. Piękne zakończenie sezonu i roku. Heh. Ale widzę tu fajne, jakie zniekształcone chyba ma. Ale pięknie, piękny fart. Nie spodziewałem się, że znajdę zrzuta <laughs> dzisiaj. Mówię, wyszedłem, przyjechałem specjalnie tak za łosiami w końcu, bo dawno już łosi nie widziałem. A tropy wypatrzyłem, mówię, kurczę, fajnie by było łosie spotkać. Niestety nic się nie udało wytropić. No ale mamy pięknego zrzucika. Dobra, podnosimy, co to jest? Ładny zrzut. Tu jakie, patrzcie, jakie zgrubienie. Piękne zgrubienie. Nadoczniak złamany. Tu nawet taki zarys dwunastaczka. No ale to będzie dziesiątak. Piękny dziesiątak. Ze złamanym nadoczniakiem. Piękna sztuka na zakończenie sezonu i tego roku. Piękny prezencik. Fajne te zgrubienie tutaj. Taki zrzucik się trafił na zakończenie roku. 31 stycznia, popołudniowe wyjście. No i mamy pięknego zrzucika. Z wiosny czekał. Gdzieś pewnie z marca, nawet może i z kwietnia. Dziesiątaczek ze złamanym nadoczniakiem. Tu fajne zgrubienie. Rozejrzy się zaraz za drugim. Chociaż mało prawdopodobne, no ale nigdy nic nie wiadomo. Pokrążymy, jeszcze mam godzinę czasu. Zanim ciemno się zrobi. Spróbujemy jeszcze coś może znaleźć. Przy okazji szczęśliwego nowego roku wszystkim życzę. Pozdrawiam.